Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku tego podcastu i dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać albo przeprowadzić monolog samemu ze sobą, <laughs> bo właściwie to bardziej obecnie ma taką formę, na temat życia idealnego. Na wstępie jeszcze powiem, że <laughs> trochę dzisiaj się nalatałem, ponieważ chciałem znaleźć miejsce idealne do nagrania, dlatego że w mieszkaniu jeszcze jest trochę pusto i obecnie siedzę w, nazwijmy to, gabinecie, w którym też jest stosunkowo pusto póki co. I niestety w nagraniu, w dźwięku słychać jeszcze to echo, tak bym to nazwał, i trochę mnie to irytuje, ale chyba póki co musi tak pozostać, ponieważ nic lepszego nie wymyślę. Byłem w sypialni, gdzie miałem nadzieję, że będzie trochę bardziej wygłuszone pomieszczenie, ale nie bardzo. Przywlekłem tutaj dywan z salonu, mam nadzieję, że to coś da, zobaczymy. Siedzę też dosyć blisko mikrofonu, więc no nic, zobaczymy. Także zapraszam Was do odsłuchania tego, co dzisiaj mam do powiedzenia. Mam nadzieję, że będziecie tym zainteresowani. Nie da się ukryć, że ten temat jest dla mnie bardzo ważny, um, ale zarazem przez to ciężki. Dlatego obawiam się, że mogą dzisiaj wystąpić pewne cięcia, żebym mógł sobie zebrać myśli bardziej do kupy, ponieważ jak mówię tutaj coś do Was, to chciałbym, żeby brzmiało to raczej dosyć y, logicznie, a nie gdzieś tam odbiegając w ciszy y, w swoje myśli. Za co Was chciałbym z góry przeprosić, ponieważ mi osobiście dużo lepiej słucha się takich podcastów, które nagrywane są jednostajną ścieżką, właśnie bez tych cięć. Zobaczymy, jak to będzie, nie ma co się y, nastawiać negatywnie. Może uda mi się w miarę przeprowadzić y, te, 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 to nagranie y, jakoś tam w całości. Dobra. Zrobiłem sobie taką listę w notatniku, w którym spisuję sobie wszystkie przemyślenia odnośnie tematów, które gdzieś tam kiedyś chciałbym poruszyć w tym podcaście. I jest to lista, w której mam nadzieję, że uda mi się scharakteryzować w miarę to, co miałem na myśli, nazywając życiem idealnym. Z góry może zaznaczę, że <laughs> na pewno nie mówię tutaj o tym, iż życie idealne jest czymś pozytywnym. Zdecydowanie dzisiejszy odcinek będzie miał bardzo negatywny feeling, ale mam nadzieję, że będzie on raczej próbą uświadomienia czegoś niektórym z Was, o ile mi się to uda. No albo tak jak to, do czego najbardziej chciałbym dążyć, do rozpoczęcia jakiejś dyskusji z Wami. Zobaczymy. Dobra, bez przedłużania.
Punktem pierwszym jest brak klarowności i szczerości, co analogicznie łączy się z punktem drugim, yy, którym są kłamstwa. W momencie, kiedy ta klarowność, yy, a raczej jej brak, zaczyna przejawiać się w stopniu bardzo wnikającym w nasze życie, mianowicie to już zaczyna być gdzieś tam takim stylem życia, bardziej bym to tak określił, to w tym momencie dochodzi do braku szczerości, no i przez to do tych kłamstw. I teraz pytanie, czy ta klarowność to jest coś dobrego na sto procent? Kiedyś usłyszałem takie porównanie, taką metaforę do człowieka i tego, w jaki sposób okazuje emocje na zewnątrz, do przezroczystej butelki. Znaczy, na pewno nie było to nic odkrywczego, ponieważ wydaje mi się, że to jest dosyć popularne yy, określenie, tak samo jak powiedzieć, że czytamy kogoś jak z otwartej książki. Ale pamiętam, że wtedy dosyć mocno wziąłem to do siebie i tak to już gdzieś tam ze mną zostało. Dlatego nie mówię tutaj o tym, aby być klarownym w stu procentach, ponieważ pamiętajmy, że kiedy okazujemy nasze emocje za bardzo na zewnątrz, w tym znaczeniu, że zbyt się z nimi uzewnętrzniamy, uzewnętrzniamy, a raczej w sposób, w jaki okazujemy, to możemy trafić na takie osoby, kiedy zwróci się to po prostu przeciwko nam, ponieważ takimi osobami najłatwiej się manipuluje. I zawsze warto mieć to na uwadze. uwadze. Natomiast jeżeli mówimy tutaj o budowaniu relacji międzyludzkich i mówimy tutaj o osobach bliskich nam, no to tutaj ta klarowność powinna być w jakimś stopniu uwzględniona w tym sposobie bycia i w tym, w jaki sposób przedstawiamy swoją osobę jako ja przed tymi osobami dla nas bliskimi. Ponieważ jeżeli zaczynamy budować pewnego rodzaju um, wizję, jakąś, nie wiem, um, jakiś, o Jezus, uciekło mi słowo, wizualizację, o może w ten sposób, um, przed tymi ludźmi, no to wtedy właśnie zatracamy się w tej klarowności um, i przez to w tej szczerości. Zawsze mówią, że prawda boli najbardziej. Um, I jest to oczywiście taka maksyma, <laughs> której, yy, której nie da się odjąć właśnie tej prawdy. Ale pytanie teraz, czy unikanie prawdy w stu procentach jest czymkolwiek dobrym? Nauczyłem się jednego, że przez yy, kilkuletnie tworzenie perfekcji człowiek może stać się kłamcą idealnym. Oczywiście w momencie, jeżeli osoby mu bliskie znają go na tyle dobrze, że są w stanie stwierdzić, kiedy jest to kłamstwo, a kiedy nie, to znaczy, że nie jest <laughs> jeszcze tak źle, może tak bym to określił. Ale naprawdę łatwo zacząć tworzyć kłamstwa na zewnątrz i umieć je tworzyć w taki sposób, że otoczenie zewnętrzne kompletnie nie będzie umiało odgadnąć tego, a nawet zacząć podejrzewać, iż może to być po prostu czysta nieprawda. W końcu to często chorzy na depresję są mistrzami w tworzeniu tej zewnętrznej iluzji i niestety jest to coś naprawdę, naprawdę przykrego. Okej, ale wracając do tej listy. Trzecim punktem jest maska idealna, w nawiasie mam mm, zapisane antykruchość. No właśnie, nawiązując do tego, co mówiłem ostatnio, kiedy przedstawiłem tą antykruchość jako według mnie obecnie wadę, która zaczęła być społecznie uważana za cechę pozytywną, to rozumiem ją w tym przypadku w ten sposób, iż ta antykruchość jest tą zewnętrzną warstwą. Natomiast dzisiaj, starając się kopać głębiej i głębiej w tym życiu idealnym, to przechodzimy do tej części prywatnej, wewnętrznej, tym, co jest w środku nas, czyli właśnie <laughs> w tym najgorszym <laughs> bagnie często. I tutaj nie ma już tej antykruchości, tutaj już jest tylko i wyłącznie kruchość. Czwartym punktem jest ból. I tutaj przez tą kruchość, która stara się być zamaskowana, za, zabudowana przez tą antykruchość, przez tą maskę idealną, to w momencie, kiedy zostajemy sami z naszymi emocjami i zaczyna się przejawiać kruchość, a antykruchość odchodzi dalej, zostaje oczywiście za drzwiami, tak starając się mówić trochę bardziej metaforycznie, to pojawia się ból. Ból, który w nawiasie określiłem sobie trzema przymiotnikami. Ból tępy, długi i bolesny. Czyli myślę, że można nawet tutaj posunąć się do stwierdzenia czasami, kiedy te emocje się tak nawarstwiają, nawarstwiają i ten ból zaczyna tak narastać, do takiej strzygi, która siada nam na klatce piersiowej i prowadzi często do, no, czasem nawet do takiego bezdechu. I wtedy to wydaje mi się taką największą zmorą. Tutaj może y, trochę nawiązując do tej strzygi, y, czym ona jest, to według takich mitycznych słowiańskich wierzeń to właśnie był taki potwór, który, jeżeli się nie mylę, bo oczywiście nie jestem też znawcą wielkim te, te, tych rzeczy, y, to był taki potwór, taka zmora nocna, która właśnie siadała na człowieku śpiącym i zaczęła po prostu, zaczynała po prostu przez to, przez ten ucisk na klatce zaduszać. Ale dobra, <laughs> nie, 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 nie wchodząc głębiej już w mitologię słowiańską. Punkt piąty, zamykający naszą listę, to metafora mojej monstery, <laughs> na którą sobie wczoraj tak popatrzyłem i, da, i po prostu od razu przyszła mi na myśl do głowy kwestia związana z tym życiem idealnym i jak pięknie jest to ukazane w jej przypadku. Oczywiście serdecznie jej współczuję, że mieszka ze mną, ponieważ pomimo tego, że staram się w miarę dbać o te swoje rośliny i w większości posiadam takie, które nie wymagają za dużej ilości uwagi i em, podlewania i tak dalej, no to ta monstera jest ze mną już trzy lata. I naprawdę wyrosła spora, pokaźnych rozmiarów, zbiera same komplementy w większości, ale niestety zdarza mi się troszeczkę zaniedbać kwestię dbania o nią. Natomiast kupiłem jej parę tygodni temu taki kosz wiklinowy, Wie, wiecie o czym mówię, taka osłonka yy, ozdobna. No i tak sobie na nią spojrzałem i faktycznie, no dzisiaj muszę to w końcu zrobić, czyli ją podlać. Mm, nie, nie podlewałem jej przez tam no, parę tygodni. <laughs> O Jezus, mam nadzieję, że teraz wszyscy, e, e, wszyscy fani roślin mnie nie zabiją. Ale dobra. No niestety jest jak jest. I spojrzałem na nią i te listki, które ma już na dole, zaczęły jej żółknąć i zdecydowanie więdnąć. I generalnie no, cała troszeczkę opadła z życia. I tak sobie na nią popatrzyłem i mówię, tak, to jest, to jest po prostu dosłownie to, jak prezentuje się życie idealne. Czyli na zewnątrz jest super ubrana, ekstra, że ma po prostu super koszyk wiklinowy. Ale co z tego, kiedy w momencie, w takim momencie nie dostaje wartości odżywczych, tak, po, które po prostu potrzebne są jej do życia, tych składników. I tutaj tymi składnikami w naszym życiu, które przyszły mi do głowy i które sobie wynotowałem, to sens, cel i ktoś, ktoś bliski. W większości przypadków. Staram się często zaznaczać, że przynajmniej próbuję mówić dosyć e, ogólnie, natomiast no, <laughs> nie da się ukryć, że są to myśli subiektywne. No ale w końcu to mój podcast, gdzie mogę się w końcu wygadać. <laughs> Tak, dobra. Mm, już bez, bez żartów. No i teraz pytanie, jak sobie e, radzić bez tych składników. Tutaj właściwie każdy z Was mógłby sobie zrobić swoją listę. Mm, to na pewno, e, bo każdy z nas pewnie potrzebuje tych składników innych, niektórzy mniej, tych takich najważniejszych, inni większej ilości. No i oczywiście abstrahuję tutaj tak od wody, jedzenia, generalnie od całej piramidy Maslowa po prostu. Dzisiaj od rana obejrzałem film Don't Worry My Darling, czy Don't Worry Darling, nieważne. To ten film, w którym generalnie gra Harry Styles jedną z głównych ról i przez to chyba generalnie marketingowo wypadł dosyć dobrze, już nie wgłębiając się oczywiście w krytykę <laughs> samego filmu. Natomiast y, gdzieś tam już bardziej pod koniec, nie spoilerując aż tak bardzo, padły takie słowa z ust jednego właśnie z głównych bohaterów. Tutaj jesteśmy idealni. Nie chcesz być idealna ze mną? Zatem potraktuję ten cytat jako podsumowanie i zakończenie dzisiejszego tematu póki co. Może powstanie jeszcze jakiś odcinek, w którym będę chciał coś dodać albo spojrzeć na to z innej perspektywy. Teraz mam do Was prośbę, abyście sami sobie zadali takie pytanie, ale faktycznie głęboko je przeanalizowali. E, tak szczerze. Czy właśnie chcielibyście być idealni, a raczej stworzyć ży- iluzję życia idealnego? No i teraz następne pytanie, czy potrafilibyście z nią żyć? Bo to nie należy do najłatwiejszych zadań, a raczej a wykonalnych do pe- już w pewnym momencie. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego, co dzisiaj miałem do powiedzenia. E, cięć wyszło sporo, <laughs> pomimo że to jest tak krótki materiał, aż mi głupio, ale cóż, dużo, dużo, dużo mi słów zaczęło uciekać, ponieważ gdzieś tam ten fokus się e, oddalał. No nic, jakoś mam nadzieję, że przebrnęliście przez to audio. Wszystkich audiofili bardzo przepraszam, nie miejcie mi tego za złe i do usłyszenia w następnym odcinku. Mówił do Was Nowicki.